Siemaneczko, witam was, jestem Rezu, dzisiaj taki odcinek z Teparek, sorry, że tak długo nic nie było, ale nie miałem co nagrywać, co wrzucać. No jest teraz TRYHC, stary, to mi się nie udało nagrać, bo miałem zbyt duże lagi, kompa nie włączyłem wtedy od 4 dni i po prostu nagranie było tak zlagowane, że nic nie mogłem zrobić. A jak dopiero chciałem zmienić na coś innego, żeby nie było zlagowane, to było za późno, już było po starcie. No i w sumie to tylko tyle chciałem powiedzieć, możecie wbijać linki w opisie, no i tyle na razie. Możecie zostawić jeszcze lajka, komentarz i suba.
Look inside my soul, outside my control. Worlds will never know, but I'll always love you so. Oh, I was falling down, you were not there. I don't understand how we got here. Why are we alive? What a dumb thought. Looking at the sky from the train stop. Scared of the future, wonder what it brings. Everything is shrouded in uncertainty. I could write hits, but I'd rather write this, 'cause attention seems to be the thing that's hurting me. A million in a month, man, I feel so blessed. Man, I pay my own path, man, I feel so stressed. Fuck it all, yeah, get it off your chest. When you cry so hard that your face turns red. Now I'm all by myself. Now I'm all by myself. Now I'm all by myself. Now I'm all by my. Look inside my soul, outside my control. Worlds will never know, but I'll always love you so. Oh, look inside my soul, outside my control.
Mydło myje nawet dupę i szyję. Chcę jak włączę.